Dobra, jedziemy. Okazało się, że po prostu wziąłem wszystko tutaj łącznie z pieczywem. Karol pojechał. Ładny sobie samochód kupił. Dobra. Pojedziemy tam gdzieś, no, gdzie jest Bajoro, czyli staw Górki Szymona, ale deszcz pada, to już nie będziemy chodzić, bo nie wiem, parasolki chyba nie mam. Także coś nagram, że coś się ruszyło, coś będzie. Muszę Państwu się pożalić, niestety, zwracajcie też uwagę na to wszystko. Wczoraj facet się bezczelnie zachowywał i to na zasadzie tak, że jemu się to nie podoba. No to jak się mu nie podoba, to się nie przychodzi i nie zagląda i głupot się nie pisze i chamskich zachowań, że tak powiem. Co niektórzy też w trakcie urywają w połowie, powiedzmy, nie? I potrafią napisać o męskim albo w przeinaczeniu inaczej lub kobiecym, no ja nie wiem, to jest taka, przepraszam, hołota przychodzi. Myślę, że to nie ludzie dorośli, tylko szczawiki, którzy mają, jak to się mówi, nie ma zaostrzeń, żeby założyć konto. Blokuje się, usuwa się, ale to skutku nie ma. Wczoraj ja go usuwałem, a on na nowo wychodził. Ja go usuwałem, ale dzisiaj rozmawiałem z adminem i poprosiłem, żeby delikwenta naprawdę załatwił tak, jak potrzeba. A admin jest, jak mi wiadomo, informatykiem komputerowym, to się zna, wie co i jak zrobić. Także cwaniaczki out i w razie czego do YouTube. A prawdopodobnie mają wiele kont. Trzeba dojść, sprawdzić, bo na fejsie to nie ma problemu. Wchodzę i patrzę. Jeżeli zobaczę, że ktoś się nazywa, to przykładowo Kozłowski Andrzej, to wszystkich, które są na liście, wywalam. To znaczy, no jak są inne osoby i przedstawia, to co innego. Ale natomiast jeżeli nie osoby, a jakieś tamtego, to wszystkich po prostu blokuję w pierony i tyle. Trudno się mówi.
Pilnujcie Państwo, nie pozwalajcie, jak widzicie, że jest czat i widzicie, że ktoś pisze głupoty, to reagujcie na to. To będzie nam przyjemniej i lepiej w ogóle. Bo jak jeden z drugim zobaczy, że wszyscy reagują, no to nie będą mieli posłuchu, a tak to nikt się nie odezwie. Ja używam smartfona. Niestety laptop nie da rady, nie pójdzie. Laptop jest za słaby. To już jest sprawdzone. Nie stać mnie na laptop, żeby 2 czy 3 tysiące złotych wywalić, bo po prostu no nie stać mnie. Mam to, co mam i tak musi pozostać. To tylko filmy, które nagram, powiedzmy, nie live'y, to mi się jeszcze udaje przez laptopa na YouTube wrzucić. Natomiast tak, to tylko smartfon, tylko i wyłącznie. I to nie wiem, czy wszystkie modele. Mój akurat jest Motorola G42. Kiedyś wybrałem, bo cyfrowa obróbka obrazu i wiele innych tam funkcji ma w sobie. I mnie to pasuje akurat. Postaramy się, muszę aplikację znaleźć do Action 4 na Bluetooth, żeby ona nagrywała, wtedy będzie jakość. Ale teraz jest jeszcze pytanie, czy akurat smartfon obsłuży 4K. A tu są lody. A, dobra, nic nie jedzie, nic nie jedzie, dobra. Gdzie jest jakaś lodziarnia? A. Zobaczę, bo może akurat coś wymyślę, że mobilnie będzie transmisja od czasu do czasu. To, co mam mówić, powiedzmy, w domu i obciążać w jakiś sposób konto domowe, to aby tylko Wi-Fi był zasięg, nie wiem, no gdzieś tam, gdzie Wi-Fi jest mocny sygnał, no to pójdzie, no trudno się mówi. Nawet gdyby było wieczorem, to trzeba jakieś oświetlenie zrobić w środku i tyle. <laughs> Dobra, jeszcze kawałeczek. Dobra jest. Także kupiłem, słuchajcie, placek z owocami. O, nie wiem, czy to widać, bo próbuję chociaż. Muszę i wnusiowi dać też. Dobry. To tak ktoś tam prywatnie piecze robi, ale zobaczymy dalej, to znaczy skutki za jakiś kawałek. Czy nie ma jakichś tak zwanych, wiecie, komponentów. Dobre. Maka wam robię. Ale trudno. Dobra. Może niby deszcz przestał. Najwyżej wezmę czapkę bejsbolówkę, kamerę w rękę i pójdę. Może mnie nie przewieje. Nie wiem, jak to wyjdzie ten, bo to jest no, na zwykłym. <clears throat> Jeden razy zoom, a w filmie jest dwa razy zoom. Podpatruję, co Chinole robią. I mają takie, taka mała pałeczka, nazwijmy, no, teleskop zoom 12 chyba i tego muszę zobaczyć, jak u Chińczyków na Ali poszperać tam przez swoje konto i zobaczyć. Bo do smartfona to wiem, że jest, no ale mocowanie, a tutaj trzeba by zobaczyć, jak to jest mocowanie do smartfona, a jakby zrobić tutaj, zamocować. Znaczy myślę, że też nie ma problemu, bo Z jakiegoś drutu, powiedzmy, no nie wiem, miedzianego, tylko nie linka, tylko miedziane, ale w izolacji, powiedzmy. Też można zrobić, wykształtować, powiedzmy, i coś tam ładnego ściągnąć, powiedzmy, nie z daleka. Teraz jeszcze nie, ale jak będzie cieplej, gdzieś tam, załóżmy, <laughs> się wybiorą młodzi na rykityki, tam można ich ściągnąć, no śmieję się. Ale coś tam ciekawego, dziewczyna się będzie opalała w topless, to będzie można z daleka ściągnąć. <laughs> Nie wiem, ktoś to tam będzie ryby łowił albo coś, no, ale tu rowerów nabrali miastowych, jeden tylko został, ja pitole, a tu było przecież od groma i cię. Dobra, na razie przerywam, moi drodzy, i za chwilę coś złapiemy. Idę, zaryzykuję.